Rynek fotowoltaiki w Polsce znacznie wzrósł w ostatnich czasach. W internecie znajdziemy mnóstwo ofert od firm, których nazwy zaczynają się od członów foto lub energy. Zastanawiasz się, jak wybrać dostawcę godnego zaufania? Krótko opowiemy Ci, na co zwrócić uwagę, szukając oferty właśnie dla Ciebie.
Po pierwsze, bezpieczeństwo. Czy kupiłbyś sprzęt lub elektronarzędzia od firmy, która funkcjonuje na rynku rok lub dwa? Przecież bezpieczeństwo Twojej rodziny jest dla Ciebie najważniejsze.
Zanim wybierzesz jakąkolwiek ofertę, sprawdź firmę, jak długo działa na rynku. Przecież nie chcesz, aby ktoś uczył się u Ciebie na dachu.
Panele fotowoltaiczne produkują prąd dla gospodarstwa domowego. Nieprawidłowa instalacja może powodować łuk elektryczny, a jego następstwem może być niestety pożar.
Dlatego zapytaj, na jakim sprzęcie i narzędziach pracują instalatorzy. Najlepsi wybierają podzespoły renomowanych firm, takich jak Phoenix lub Mersen, światowych liderów wśród zabezpieczeń.
Pamiętaj o gwarancji. Masz prawo oczekiwać nawet 25-letniej gwarancji na sprawność panela.
Po drugie, formalności. Nikt nie lubi stać w kolejkach i uzupełniać druczków. Dobry dostawca fotowoltaiki zrobi to za Ciebie.
Nie tylko uzupełni umowę z operatorem i dostawcą energii, ale też pomoże złożyć wniosek o dofinansowanie w programie Mój Prąd.
A to wszystko dla Ciebie i Twojej wygody.
Po trzecie, wybieraj lokalne i stabilne firmy.
Dlaczego?
Bo warto.
Lokalne firmy zapewnią Ci szybki serwis. Dobrze wiesz, że firmy daleko od Twojego domu nie dadzą Ci tego komfortu.
Sprawdź, jak długo firma jest na rynku. Agresywny marketing nie zawsze jest domeną profesjonalizmu.
Firma w walizce bez biura może z dnia na dzień zamknąć działalność, a Ty zostaniesz z instalacją bez serwisu i gwarancji. A tego przecież nie chcesz. Zaufaj firmie, która od lat działa na rynku i oprócz fotowoltaiki robi coś więcej.
Wybór dostawcy fotowoltaiki nie jest tak prosty, jak mógłby się wydawać, prawda? Pamiętaj, że od niego zależy nie tylko skuteczność Twojej inwestycji, ale też bezpieczeństwo Twojej rodziny.